Złap ją do czegoś. Przez balkon ją.
Co mam złapać? Co mamy złapać?
Przez balkon, to nie.
Przynieś mi pudełko.
To co wczoraj?
No tak, a które?
Jezu, jak one teraz codziennie tu będą.
Zaraz ją złapiemy. Nie bójcie się.
I znowu ci wyskoczy.
To będzie nagrane.
Wiesz, co mi się wydaje?
A w kiblu niebieska woda.
Że ona pomyliła kierunki, bo w kuchni tyle jedzenia, a ona się biedna do łazienki zawieruszyła.
Masz. Nagraj ten piękny moment.
Złapię ja tu takie coś, możemy sobie ją zamknąć i trochę sobie możemy ją hodować.
No to... Tak, pohodujemy ją sobie.
Ty, a to teraz nie da rady tego przybliżyć?
Nie, nie da rady tego przybliżyć, zostaw.
No dobra.
No to chodź tu bliżej.
Dawaj, włóczykiju. <laughs> O, uciekła.
Złapiemy ją, poczekaj.
Gdzie ona jest? O! I tyle widzieliśmy. Masz? Masz ją? Ale weź to zamknij, zamknij, bo tu jest takie bardzo małe ten i ona tu przejdzie.
No bo mi dałeś znowu przykrywkę.
Aha, no to trzymaj tak.
To jest nasza koleżanka.
Jaka malutka. Ona chyba dopiero... Jezu, jakie serce bije.
Po jakiej serce wali.
Chodź, biedna, ona się stresuje, musimy ją wypuścić.
Mhm.
Jaka biedna. <gasps> Przejdzie zaraz. Jaka ładna. Znaczy w sumie ona nie jest ładna, jest jakaś taka łysa, jakby dopiero się urodziła.
Nie, to jest taki rodzaj.
Nie jest taka fajna, zielona, no nie? Jak ta co wtedy. Ale jej serce chodzi, biedna malutka, ją ci pogłaskała.
Chodź jej ogon wyrwiemy.
Jesteś nienormalny. Chodź, ją wypuścimy. Wypuścimy ją! Zostaw ją! Dlaczego ty ją męczysz? No weź jej nie stresuj. Jezu, jaki ty jesteś. Nie dość, że jej serce tak chodzi, to jeszcze ją stresujesz.
Zdziwiła się.
Się zdziwiła, jak trafiła na takiego Lukasa. Wszystko byś zrobił.
Wszystko.
Zjadłbyś ją, no nie? Na żywo.
No, mogę ją teraz zjeść, jak chcesz. Chcesz?
Nie. Wyobraź sobie, że nie. Chodź.
O!
Chodź, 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 chodź.
Gdzie mam puścić?
Wypuśćmy ją, nie wiem, no może wypuśćmy ją na korytarz?
To mamy wypuścić?
Wypuść ją. Nie, no bo wejdzie z powrotem.
Kto wypuszcza? Nie wejdzie już tutaj, no.
Wejdzie, no przecież balkon mamy blisko, no co ty, no. Tam z drugiej strony, od śmietnika idź. Do japonki załóż. Pa, pa! Jaszczureczko. No weź ją, nie trzy.
He didn't know what to do. He didn't know how big was it going to become.
<laughs>
Like a week it would grow. And then it would go kind of dormant for 3 weeks, just stay the same. And then it would grow really aggressively for like a week. It was really scary. It was like a little monster that I had trying to take over.
Ryżyk z owockami na obiad był. W sumie to kolacja.
He got to the point where it really didn't look like he had buttocks anymore. It just looked like this big massive growth.
Wypuściłeś?
Nie, otworzyłem, ona nie chce wyjść.
No weź nie tutaj na klatkę, no!
Ona, patrz, nie chce wyjść. Tak jak miałem to, to uciekała, patrz.
Na zewnątrz! Wystaw tylko to na zewnątrz przez ten. Przez okno. No wejdzie nam z powrotem, tutaj mamy szpary w drzwiach. Jesteś nienormalny, to po co ją w ogóle łapałeś? Słyszysz?
Pa, biegnie do ciebie.
No super.
Pa.
Ty jesteś niepoważny. No po co ją łapałeś? Po co ją łapałeś?
No, już poszła tam.
Jak poszło, jak ona mi tu wejdzie, no?
Ona tu już poszła pod drzwiami jest tutaj. I już sobie tam.
I drzwi nawet nie zamknąłeś.
Na twarz mi spadła.
Na twarz mi spadła. Nie ma się czym cieszyć, tyle zarazków na twarzy.
When I first saw Craig's AVM, it was such a unique and severe case that I was at a loss.
Idź się umyj.